Ile uczucia ci dałem? W rzeczywistości oddałem ci miejsce mojej matki. Miejsce matki. A co mi zrobiłeś? Ty. Zabiłeś naszego krewnego.
Ale... Ali, przynajmniej posłuchaj mnie.
Nie chcę cię słuchać. Odejdź z tego domu. I z mojego życia.
Ali, H T Y Movis?
Tak, mam rację. Mam rację. Chciałeś mojego bogactwa. Naprawdę. Ile pieniędzy potrzebujesz? Porozmawiaj z ciotką. Ile pieniędzy potrzebujesz? Zabierz mi wszystkie pieniądze. Ale z tego domu. Z mojego domu. Idź stąd. Od teraz nie mam z tobą żadnego związku.
Twój dom.
Tak. Mój dom.
To znaczy, że nie mam żadnej władzy nad tym domem.
Bez ciotki. Sam zrezygnowałeś z tego prawa. Jeśli nie chciałeś, żebym poślubił Tamannę, mógłbyś mi powiedzieć. Przyjąłbym twoje zamówienie. Dlaczego mnie oszukałaś, ciociu? Mówić. Odpowiedz mi, ciociu.
Ale. Przepraszam w imieniu mamy. Proszę wybacz jej.
Nie mogę jej wybaczyć. Jeśli ona nie odejdzie z tego domu, to ja odejdę. Ja też od nich. Nie chcę utrzymywać żadnych relacji. Brak pokrewieństwa.
Ale Ali, jak możesz to zrobić z mamą? Mama tak wiele dla ciebie zrobiła.
Wystarczy, Annie. Jeśli nie chce utrzymywać ze mną żadnych kontaktów. Dobrze, więc nie będziemy tu mieszkać. Nie musisz go błagać dla mojego dobra. Pójdziemy stąd. Słyszałeś to, idziemy.
Ciotka.
Mama. Mama.
Kim jesteś?
Kim jesteś?
Ta sama osoba, o której cle mówiłeś.
Nie rozumiem.
Jestem mężem Tamani.
Oł. Więc jesteś mężem Tamani. Co ona w tobie widziała?
Jaki jest twój problem? Co mówiłeś Tamanie?
Że mogła znaleźć lepszego męża niż ty. Dlaczego ona wyszła za ciebie?
C Z Y T Y W ogóle wiesz, z kim rozmawiasz? Wyszła za mnie, bo mnie kochała.
Czy w ogóle wiesz, co oznacza miłość? Jest mi tak żal Tamani.
Nie próbuj mnie zastraszyć swoim angielskim. Znam również bardzo dobre angielski. Mogę ci łatwo uczyć Z Y C.
Widzę, że
Nie mów za dużo, tu sa drzwi, odejdź.
jesteś niegrzeczny.
C Z Y powiedz mi, jak mam mówić i zachowywać. Tu jest mój dom. W Y J D Z stad, cioc.
Zrelaksuj się, powiem Tamanie.
Nie groź mi tak, odejdź stąd.
Łatwy.
Wizjadak.
Łatwy tygrys.
On próbuje mi zagrozić. Necny.
Patrz, bracie Ali. Wybacz mi też. Nie uczyniłem ci nic dobrego. Ale cokolwiek zrobiłem. Zrobiłem to dla Meeni i wszystko, co się wydarzyło, wydarzyło się przez ciebie.
Dlaczego obwiniasz siebie? Wszystko dzieje się z powodu przeznaczenia. Człowiek jest tylko źródłem, on jest tylko źródłem.
Po prostu zaopiekuj się moją siostrą. Moje szczęście leży w jej szczęściu. Husna, ty mi też wybaczasz. Musiałeś mnie słuchać tak długo, że pewnie zrobiło ci się to męczące.
Nie ma brata. Ko by si stalo, G D Y B Y C T O ni Bailo?
Bądź szczęśliwy. Obyście oboje byli szczęśliwi. Dbajmy o siebie nawzajem.
Ile pieniędzy potrzebujesz? Zabierz mi wszystkie pieniądze. Ale z tego domu. Z mojego domu. Idź stąd. Od teraz nie mam z tobą żadnego związku.
Twój dom.
Tak. Mój dom.
To znaczy, że nie mam żadnej władzy nad tym domem.
Bez ciotki. Sam zrezygnowałeś z tego prawa.
Sabhi khoya mera
Jeśli nie chciałeś, żebym poślubił Tamannę, wtedy mógłbyś mi powiedzieć. Przyjąłbym twoje zamówienie. Dlaczego mnie oszukałaś, ciociu?
Mamo, co robisz? Podszedłeś do tego poważnie.
Słuchałeś, co powiedział Ali?
Mama, Ali jest teraz zły. On się później zgodzi.
Annie, co mówisz? Ali obraził mnie przy wszystkich. Nie zostanę w tym domu nawet na chwilę. Co on myśli, że nie możemy bez niego żyć? Będziemy żyć, będziemy żyć sami, zrozumiano?
Ale mamo.
To wszystko, Annie. Idź spakować się i zmienić ubrania. Właśnie.
Ale mamo.
Annie, po prostu idź i się przebierz. Mamy bardzo mało czasu. Musimy już iść, spiesz się. Iść.
Minaj.
Matka.
Ten napój to sok. Jak długo będziesz plakać? Nie jadłeś nic od wczoraj. Zachorejesz.
Jak będę żyć bez mamy?
Wiem, że to bardzo bolesne. Ale musisz sobie sam poradzić.
Dla kogo? Teraz. Nie mam chęci do życia.
Tamana nie ma tego. Jestem tutaj. I miliony twoich fanów. Każdy musi umrzeć w swoim czasie. A życie nie kończy się po odejściu człowieka. Na co patrzysz?
Nic.
Piksok. To twoje pieniądze, obliczyłem wszystko.
Trzymasz te pieniądze przy sobie.
Powinienem to zachować.
Tak. Zawsze w ciebie wątpiłem. Wybacz mi, jeśli możesz.
Tamana co mówisz? To tyle pieniędzy, że trzymasz je dla siebie.
Nie. Od tej chwili odpowiedzialność za ten dom spoczywa na tobie. Właściwie zobaczysz też wszystkie moje inne konta. W porządku.
Dobra. Zgadzam się, jeśli tak mówisz. Mam przynieść jedzenie?
Nie. Nie chcę jeść. Chcę zostać chwilę sam. Chcę odpocząć.
W porządku. Ale nie płacz teraz. W przeciwnym razie dusza ciotki zostanie zraniona.
Mamo, tłumaczyłem ci to wiele razy. Ale ani razu mnie nie posłuchałeś. Wstydzę się nazywać cię moją matką. Próbowałeś zamordować Alego.
Jeśli wstydzisz się nazywać mnie swoją mamą, to idź, to idź i przeproś Alego. On ci wybaczy. Zostaw mnie. Jestem sam. Pójdę, gdziekolwiek mogę pójść.
Ale mamo, możesz też przeprosić Aliego. Zrobiłeś mu tak wiele złego.
I. I przeprosiny. Nigdy. Poświęciłem dla niego wiele. Tak wiele dla niego zrobiłem. I on powiedział mi, żebym wyszedł z domu. I nigdy nie mogłem sobie tego wyobrazić. Ludzie mają rację. Tylko twoje prawdziwe dzieci mogą cię kochać. A jeśli moje prawdziwe dziecko wstydzi się nazywać mnie mamą? Następnie, w porządku, ty też ze mną zrywasz wszelkie relacje.
Mama. Nigdzie cię nie zostawię. Mówię ci tylko, że wyrządziłeś krzywdę Aliemu.
Co? Wyrządziłem mu krzywdę. Powiedziałem tylko Abdulowi Kadirowi, żeby porwał Tamannę. To wszystko. Ale jeśli Abdul Kader go zastrzelił, więc gdzie tu moja wina? Mówić.
Jeśli jest moja wina, to jest nią to, że od dzieciństwa tego chciałem. Zostaniesz żoną Alego. Ty. A jeśli Ali uczynił kogoś innego panną młodą i przyniósł ten dom? Jak więc mogłem to tolerować? Annie, cokolwiek zrobiłem. Zrobiłem to dla ciebie. Tylko dla ciebie.
Ko zrobiles, Ali?
Pytasz mnie, co ja zrobiłem? Ciotka. Kogo ja, kogo kochałem bardziej niż moich rodziców? Co ona mi dała? Oszustwo. Jaka była moja wina? Czegoś mi brakowało w miłości i szacunku. Co to było?
Ni, ni, ni Ali. Ali, ona popełniła błąd. Pacek. Kiedy dzieci popełniają błędy, nasi starzy nam wybaczają. Kiedy starzy popełniają błąd, wtedy możemy im również wybaczyć. Proszę.
Tego błędu nie można wybaczyć.
Proszę Ali. Ona wychodzi z domu. Proszę ja zatrzymek.
Mówisz to nawet kiedy wiesz wszystko. Możesz być bardzo hojny. Ale ja nie jestem. Nie mogę jej wybaczyć. Nigdy jej tego nie wybaczę.
Ali, dokąd ona pójdzie? Ona ci wychowała, ona ci wychowała. D C S odniósł sukces dzięki niej.
Tak. Masz rację. Ale rany na moim sercu. One również są przez nią dawane. Załamałem się w swoim życiu i straciłem wszystko. To przez nią.
W końcu jaki był mój błąd? Że jej dałem miejsce moich rodziców, tak? Że jej uwierzyłem. A co dała mi w zamian? Oszustwo.
Mocy tu B Y L blat.
Nie błąd, ale planowanie. Czy nie słuchałeś Abdula Kadira? Moje życie zostało zrujnowane przez moją własną ciotkę. Nikt inny, tylko moja własna ciotka. I dlaczego to zrobiła? Za pieniądze. Dla bogactwa. Mogłaby mnie zapytać bezpośrednio, mogłem jej dać. Nawet oddałbym jej swoje życie. Ale nie teraz. Teraz nie mam nic, co mógłbym jej dać, nawet nie przebaczenie.
Ali, proszę, wybaczcie.
Proszę odejdź stąd, zostaw mnie w spokoju, proszę. Zostaw mnie w spokoju.
Ciotka. Proszę. Proszę nie wychodź z domu.
Proszę. Co tu robisz? Zobaczyć nasze cierpienie.
Ni, ciociu, właśnie te ubajlem.
Milczeć. Zrobiłeś to wszystko z pomocą swojego kuzyna. Byłem taki głupi. Dałem się oszukać twojej niewinności. Pamiętać rzeczy, które zrobiłeś. Musisz za to wszystko zapłacić.
Ciociu, proszę nie wychodź z tego domu. Jesteś starszym w tym domu. Ali naprawdę cię potrzebuje. Nie ma nikogo innego oprócz ciebie.
Nie musisz robić całego tego dramatu. Zrozumiany? Jesteś jej ulubieńcem, zostajesz tutaj. To dlaczego teraz udajesz?
Ciociu, małko szesz. El pomyśl o jednym, ale bardzo ci kocha. Myślał o was jak o swoich rodzicach. Nie może być ciebie Z Y C.
Naprawdę. Jeśli tak, to gdzie jest Ali? On nie przyszedł. Ponieważ podburzyłeś go przeciwko mnie, że nawet nie chce widzieć mojej twarzy. To wszystko. Nie ma dla mnie miejsca w tym domu.
Ciociu, proszę.
Co chcesz udowodnić? Wiem, że to twoje planowanie. Dobrze zaplanowałeś. Serdeczne gratulacje, Husna. Bardzo dobrze zagrane. Bardzo dobrze zagrane. Dobrze zagrane.
Mama. Ale.
Annie, nie chcę o niczym rozmawiać.
Ali, jak mogłeś to zrobić? Mama jest bardzo smutna, proszę zrozumieć.
Powinna była o tym pomyśleć pierwsza.
Ali, zapomniałeś wszystkiego? Mama wychowała mnie z wielką miłością. Nie przeżyłbyś ani chwili bez niej.
Czy ona w ten sposób odwzajemnia moją miłość? Mówić. Annie, odpowiedz mi.
Ali, proszę wybacz, wybacz jej. Dokąd pójdziemy dalej?
Ania. Czy wiedziałeś o tym? W dniu ślubu wrzuciła narkotyki do mojego samochodu. Kazała Abdulowi Kaderowi strzelić do mnie. Twoje milczenie oznacza tak. O co mnie teraz pytasz?
Ali, przepraszam w imieniu mamy, proszę.
Nie potrzebuję twoich przeprosin. Nie potrafię wybaczyć, nawet gdybym chciał. Jestem zły na siebie.
Uczyniłem ze swojego życia zabawkę. Ona o mnie nie myślała. Ani razu.
Ali, ona nadal bardzo cię kocha.
To wystarczy. Kto kocha, nie oszukuje. Cóż, tak czy inaczej. Będę nadal wysyłać ci pieniądze. Uważaj na siebie.
Nie potrzebujemy twojej dobroczynności. Jeśli nie chcesz utrzymywać z nami żadnych kontaktów, w porządku. Co będziemy robić mieszkając tutaj? Trzymasz swoje pieniądze do siebie. Nie potrzebujemy od ciebie niczego.
Ali, proszę przestań, ciociu, ona idzie. Proszę. Proszę tam szporcek. Wies, ce ona ci kocha, proszę. Cokolwiek zrobiła, zrobiła to nieumyślnie. El. Ali, proszę, szporc na mnie. Ali, proszę. Dokąd ona pójdzie, proszę. Proszę, Ali, proszę. Ciotka. Ciociu, proszę. Ciociu, proszę. Proszę, przestań.
Zostaw mnie, Husna. Za późno, zostaw mnie, Husna.
Ciociu, on jest teraz Z L Y. Proszę, posłuchaj mnie, proszę nie odchodź. Proszę, on jest po prostu Z.
To wystarczy, wszystko skończone, moje całe relacje są zakończone. Ja i Annie nie znamy teraz nikogo. Chodź, Annie.
Anja, proszę ja zatrzymek. El. Proszę nie pozwól jej odejść. Ona idzie, Ali, wiem, że będzie ci to bolało po nich. Proszę Ali, zatrzymaj ich. Ali, masz jeszcze czas, proszę, zatrzymaj ich. El. El. Ciotka. Ali, posłuchaj mnie.